Pero qué le voy a hacer, es lo que andaba buscando, el doctor recomendando.
Cześć, witajcie. W związku z tym, że pojawia się wiele pytań odnośnie Fuerteventury i mieszkania tutaj, e, postanowiłam nagrać takie małe Q and A na temat mieszkania na Wyspach Kanaryjskich. E, te pytania często jest tak, że one się bardzo powtarzają i zarówno na forach internetowych, jak i na Facebooku, jak i w moich prywatnych wiadomościach dostaję ciągle te same pytania, więc postanowiłam je wrzucić, e, do kupy i teraz na nie w kilku słowach odpowiedzieć. Mam nadzieję, że to komuś się przyda. Myślę, że taki film jak najbardziej jest potrzebny. Z tego co widzę, to, e, macie bardzo dużo pytań, ale takie podstawowe w tym filmie postaram się zawrzeć. E, więc pierwsze pytanie, które się bardzo często powtarza, e, jak szukać pracy i czy łatwo tutaj znaleźć pracę? E, jak szukać pracy? No przede wszystkim najpierw, e, trzeba sobie to uświadomić, że, e, praca tutaj to jest generalnie praca w branży turystycznej, e, lub w branży gastronomicznej, więc jeżeli, e, macie ku temu jakieś predyspozycje, to najlepiej po prostu powysyłać C V, e, lub najlepiej osobiście zanieść C V do hoteli, do restauracji i najlepiej być tutaj osobiście i tej pracy szukać po prostu rozmawiając z ludźmi face to face, bo szukanie l-, pracy na odległość tutaj wydaje mi się być bardzo ciężką sprawą i mało kto w ten sposób pracę <laughs> znalazł, z tego co ja wiem i z tego co z mojego doświadczenia tak wynika, więc najlepiej być tutaj na miejscu, chodzić ze swoim C V, pytać, e, pytać ludzi i w ten sposób jest na pewno łatwiej. E, czy łatwo tutaj znaleźć pracę? No moim zdaniem to zależy od waszych preferencji. Jeżeli wasze preferencje zgadzają się z tym, co wcześniej powiedziałam, to raczej łatwo znaleźć pracę. Ale jeżeli macie takie wyobrażenie, że przyjedziecie tutaj i po prostu w każdej branży będziecie mogli pracować i zarabiać nie wiadomo jakie pieniądze, to no nie, tak nie będzie, bo tak po prostu tutaj nie jest. E, moim zdaniem skala trudności w szukaniu pracy, bym powiedziała, że jest na poziomie średnim. Nie jest to bardzo trudne, ale nie jest to też bardzo łatwe, e, i zależy w dużej mierze od tego, jakie macie oczekiwania. E, kolejne pytanie. Czego brakuje Ci na Fuerteventurze? Em, no to jest bardzo dobre pytanie, bo brakuje mi wielu rzeczy, wbrew pozorom. E, I tutaj muszę zwrócić na jedną rzecz, bardzo chcę zwrócić na tą jedną rzecz uwagę, że Wielu ludzi żyje w, trochę w takim przeświadczeniu, że skoro jest tutaj tak pięknie i tak cudownie to wygląda na zdjęciach i w ogóle jest taka fajna pogoda przez cały rok, to znaczy, że to jest po prostu jakiś raj, że tutaj po prostu nie mają ludzie żadnych problemów. E, słuchajcie, to miejsce naprawdę nie jest miejscem dla każdego. To naprawdę nie jest tak, że, że tu się tak super mieszka i że tutaj po prostu wszystko jest idealnie. Mi tutaj brakuje bardzo wielu rzeczy. Ja jestem z pod Wrocławia. Ja na przykład nie lubię mieszkać w mieście, ale kocham Wrocław za to, że jest to miasto dużych możliwości, gdzie ja po prostu mogę się rozwijać w wielu, wielu dziedzinach, gdzie ja mogę robić wspaniałe rzeczy z bardzo e, fajnymi ludźmi, gdzie po prostu żyje się na pewnym poziomie. Ja mówię o takim poziomie bardziej, no nie wiem, kulturalno-materialnym i tutaj, kiedy jestem tutaj, to no nie jest dla mnie tak samo, bo nie mogę tutaj na przykład zapisać się na jakiś dowolny kurs tańca, czy pójść, do, pójść na jakiś nowy język, czy pójść sobie na przykład do teatru, czy do kina. No nie mam tu takich możliwości. Więc na pewno tego mi brakuje, możliwości takiego rozwoju osobistego bardzo mi tu brakuje przede wszystkim. Brakuje mi polskich sklepów, w ogóle brakuje mi tutaj <laughs> sklepów, bo tu gdzie mieszkam, no, no nie ma aż takiego dużego, powiedzmy, wyboru jak, jak w dużym mieście. Brakuje mi właśnie polskich sklepów, polskich takich e, zakupów. E, brakuje mi dobrych kosmetyków, bo też nie mam takiego wyboru jak w Polsce. E, brakuje mi, brakuje mi także zieleni, czyli no wiadomo, że tutaj raczej nie ma tak drzew, czy kwiatów, czy jakichś roślin zbyt wiele, więc brakuje mi takich zielonych krajobrazów. E, no i myślę, że myślę, że tyle. Myślę, że pozostałe rzeczy um, tutaj są. Nie wiem, czasami brakuje mi też Polaków w takim <laughs> sensie, że przebywając w gronie swoich po prostu rodaków jest inaczej niż kiedy się cały czas przebywa w gronie obcokrajowców. Kolejne pytanie, czy warto zakładać bar, restaurację, skoro jest tyle takich miejsc? To pytanie akurat zadała Alicja, która stale mnie ogląda i, i często, często zadaje mi różne pytania. Alicja, moim zdaniem to zależy od lokalizacji i to zależy od sytuacji. Nie mówimy teraz o sytuacji normalnej, ponieważ y, oczywiście w związku z sytuacją związaną z koronawirusem nadal większość miejsc jest zamknięta i nie wiemy dokładnie, kiedy będzie można w ogóle tu wpuścić turystów. Nie wiemy, jak ta sytuacja się do końca rozwinie, więc na tą chwilę żadne, moim zdaniem, zakładanie restauracji czy baru, czy czegokolwiek w tym stylu nie ma żadnego absolutnie sensu. Najpierw musi się sytuacja zmienić i dopiero wtedy możemy myśleć o zakładaniu jakiegokolwiek tutaj biznesu. Na tą chwilę, no niestety, ale muszę powiedzieć, że wszelkie biznesy związane z turystyką y, po prostu toną i są skazane na, y, na porażkę na tą chwilę. Y, Tak przy okazji, przy okazji, kiedy już mówimy o koronawirusie, to chodzą słuchy, że w lipcu Ruszą już pierwsze takie, e, pierwsze loty, pierwsze, pierwsi, pierwsi turyści mają zostać tutaj e, wpuszczeni. Szczerze mówiąc, w ogóle w to nie wierzę. E, Jest to moim zdaniem po prostu głupie, jeżeli w lipcu zostaną wpuszczeni od tak wszyscy turyści. Być może wprowadzą coś takiego jak paszport zdrowotny, w co, w co też trochę, trochę wątpię, czy to się w ogóle przyjmie, czy to się w ogóle sprawdzi, czy to będzie miało jakiś sens. Więc moim zdaniem, moim zdaniem to tak szybko się nie stanie, to tak szybko po prostu tutaj nie ruszy, dlatego że my na Fuerteventurze w tej chwili mamy zero przypadków koronawirusa, zero zgonów. Jeżeli, jeżeli ruszą loty z innych krajów, gdzie ta choroba jest cały czas, szaleje po prostu pandemia, to od nowa wrócimy do punktu wyjścia i od nowa będziemy musieli, nie wiem, zamknąć ludzi z powrotem w domach i wprowadzić kolejne, wrócić do kolejnych restrykcji, więc moim zdaniem nie ma to żadnego sensu. Ja wiem, że wiele osób chciałoby tutaj przyjechać czy na stałe, czy na wakacje, no ale zastanówcie się, no, no czy to ma sens, żeby, żeby w takie miejsce, gdzie my mamy już zero zachorowań, wpuszczać nowo, na nowo turystów. No jest to generalnie pozbawione jakiegokolwiek sensu moim zdaniem. Dobra, słuchajcie, to tyle na dzisiaj, bo y, to są moje ostatnie dni na Fuercie i ja po prostu chciałabym y, sobie spędzić jakoś super ten dzień. Y, Zrobię jeszcze drugi odcinek Q and A, bo tych pytań jest naprawdę sporo i kilka rzeczy, o których bym naprawdę bardzo chciała Wam powiedzieć. Może następnym razem, a na razie zmykam na plażę, na miasto. Ten długi lockdown dał nam to, że teraz bardziej doceniamy te proste rzeczy, które możemy tutaj robić i dla mnie pierwsze wyjście na, na plażę po, po zakończeniu tego restrykcyjnego lockdownu to było po prostu coś niesamowitego. Kiedy pierwszy raz, pamiętam, kiedy pierwszy raz poszłam biegać na legalu, byłam tak szczęśliwa i widziałam po prostu, że ludzie są tak zadowoleni, że no banan mi nie schodził z buzi, że tak powiem. Także to jest niesamowite, jak teraz ludzie zaczęli te proste rzeczy doceniać. I miejmy nadzieję, że tak będzie. Miejmy nadzieję, że już na tym zerze tutaj pozostaniemy i że już, że już po prostu ten lockdown do nas w takiej formie restrykcyjnej nie wróci. Także pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia. Pa. Nie ma to żadnego sensu. Ja wiem, że wiele osób chciałoby tutaj przyjechać czy na stałe, czy na wakacje, no ale zastanówcie się, no, no czy to ma sens, żeby, żeby w takie miejsce, gdzie my mamy już zero zachorowań, wpuszczać nowo, na nowo turystów.